Witam serdecznie, z tej strony Tuszkiewicz Marcin. Zapraszam na najciekawsze scenariusze na nadchodzący tydzień. Mamy szesnastego marca dwa tysiące czternastego roku. W minionym tygodniu pierwszy raz od czasów kryzysu podniesiono stopy procentowe w kraju rozwiniętym, była to Nowa Zelandia. Jak będzie widać też na wykresie, dało to umocnienie się oczywiście nowozelandzkiego dolara, niemniej jednak już widać, że po części było to w cenie, ponieważ od pewnego czasu się to, ta sytuacja była spodziewana przez analityków i inwestorów. Jednocześnie e, mamy bardzo silną reakcję na słowa Mario Draghiego, który powiedział o tym, że euro zaczyna być zbyt drogie i ciąży gospodarce. Niemniej jednak była to reakcja krótkoterminowa. Zobaczymy, jak będzie dalej. E, wydaje się, że moje słowa z już od kilku tygodni tak naprawdę o tym, że S and P i Dow Jones dochodzą do swoich szczytów, zaczyna się ziścić, bo mamy już kolejny, e, kolejne dni spadkowe. E, czwartek i piątek bardzo silne spadki na giełdzie w Ameryce. Tak więc przejdźmy do wykresów. Na początek e, na Dow Jonesie widać podwójny szczyt, bardzo silną reakcję. W czwartek mocne spadki, dotarliśmy do strefy wsparcia, natomiast ona została pokonana luką cenową. W związku z tym spodziewam się dalszych spadków. No, pierwszy taki poziom, przy którym może nastąpić reakcja i lekkie odreagowanie spadków, moim zdaniem będzie to dopiero piętnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt sześć, czyli jest kawałek. Na wykresie tygodniowym tutaj widać objęcie bessy, czyli na podwójnym szczycie bardzo silne sygnały spadkowe. Zobaczymy, czy ten popyt się pojawi. Podobnie na S and P. Wprawdzie tutaj nie ma podwójnego szczytu, ale strefa, o której mówię już od pewnego czasu, czyli tysiąc osiemset osiemdziesiąt, została bardzo ładnie obroniona, przetestowana, chwila konsolidacji, no i później spadek w czwartek i piątek. Jesteśmy na wsparciach, niemniej jednak wydaje mi się, że tutaj dotarcie do tysiąc osiemset powinno nie stanowić problemu. Co więcej, jeżeli pokonamy ten poziom, wejdziemy z powrotem do kanału wzrostowego i tym samym powinniśmy oczekiwać dotarcia do jego dolnego ograniczenia w dłuższym terminie. Podobnie wygląda DAX, tylko on już jest dużo niżej. Tutaj ten kanał, jesteśmy już w środku i spodziewam się dotarcia do dolnego ograniczenia kanału spadkowego. Przepraszam, kanału wzrostowego. Na F T S E sto jesteśmy już w okolicach linii trendu. Tutaj reakcja się może pojawić. Niemniej jednak, jeżeli giełdy na świecie będą spadały, to też i F T S E sto będzie miał problem się temu oprzeć. No i kolejne tutaj ważne miejsca to są poprzednie historyczne szczyty. W Japonii tutaj jesteśmy znowu niżej. W zeszłym tygodniu było trzęsienie ziemi w Japonii, to też przyniosło umocnienie się jena i tym samym spadki na giełdach. Jest to pewnego rodzaju ewenement, niemniej jednak funkcjonuje w, w Japonii. No i tutaj możemy się spodziewać również spadków, ale jesteśmy na bardzo ważnym wsparciu. Tutaj myślę, że to widać spokojnie. Tutaj luka cenowa, czyli ważne miejsce, kilkukrotnie cena się od tego poziomu odbijała. Po jego pokonaniu spodziewam się zejścia już na niższe poziomy cenowe. Tutaj się możemy posłużyć Fibonacci.
No i w tym przypadku byłyby to poziomy około trzydzieści osiem i dwa, czyli trzynaście tysięcy trzysta czterdzieści osiem, a później pięćdziesiąt procent. Będzie to bardzo newralgiczne miejsce dla spadków, czyli dwanaście tysięcy czterysta dwadzieścia, ale to tylko i wyłącznie wtedy, kiedy pokonamy tą strefę wsparcia, na której teraz aktualnie jesteśmy. Niestety WIG dwadzieścia oraz WIG zachowują się słabo, ponieważ tutaj mamy, e, sytuację na razie taką, że jesteśmy znowu na wsparciu, niemniej jednak to jest w okolicach linii, e, trendu. No i w przypadku jej pokonania dotarcie do dwóch tysięcy siedemdziesięciu siedmiu może być, e, tutaj, e, proste. E, Zobaczymy, jak się wydarzy. Ja na razie, dopóki jesteśmy powyżej tego poziomu, e, dwa tysiące trzysta, jestem nastawiony prowzrostowo. WIG dwadzieścia odbił się od linii trendu, od kanału cenowego, e, co też, e, daje tutaj szansę na powrót wzrostu. Tutaj może być troszeczkę odmienna sytuacja między krajami, czy między giełdami ws-, krajów wschodzących typu Polska, e, a krajami typu Stany Zjednoczone czy Wielka Brytania, Japonia, gdzie są te kraje rozwinięte. E, może być tak i cały czas na to liczę, cały czas, e, ku temu scenariuszowi się przychylam, że napływ tego kapitału na rynki wschodzące będzie. E, w związku z tym, że realizacja zysków w Stanach uwolni część kapitału i on gdzieś musi popłynąć. E, jeżeli chodzi o złoto, złoto pokazuje tutaj, e, pewnego rodzaju awersję do ryzyka, podobnie jak umacnianie się jena japońskiego troszeczkę. E, złoto się umacnia. Celem jest oczywiście cały czas tysiąc czterysta trzydzieści pięć, natomiast, czyli poprzedni szczyt. E, natomiast jesteśmy już teraz w takiej strefie podaży. Może tutaj nastąpić pewnego rodzaju, e, korekta, ponieważ do tej pory tak naprawdę te wzrosty może nie były zbyt dynamiczne, ale były bardzo systematyczne. Cały czas skupowano. E, podejrzewam, że korekta się wydarzy. Jak głęboka, ciężko jest ocenić aktualnie ze względu na to, że jest dosyć dużo, mm, różnych, e, pojawiających się informacji na świecie. No i tak tutaj złoto na nie reaguje na razie aprecjacją. Zobaczymy, jak będzie dalej. Aktualnie ja bym nie kupował, ponieważ jesteśmy w strefie, w strefie oporu. E, korekta i dopiero później reakcja dalej. Każda z tych poziomów, czyli tysiąc trzysta pięćdziesiąt, tysiąc trzysta trzydzieści, tysiąc trzysta dziesięć są ważnymi miejscami wsparcia. E, tutaj warto zwrócić uwagę, że srebro, e, srebro nie, do, nie dogoniło, nawet inaczej jest, e, dużo niżej niż, e, złoto, e, więc albo, e, rynek podskoczy i rynek srebra podskoczy i dogoni złoto, albo złoto będzie spadało względem, e, czy dogoni srebro, czy będzie niżej. Dlaczego? Dlatego, że korelacja między tymi instrumentami wynosi prawie dziewięćdziesiąt procent. Ostatnimi czasy troszeczkę spadła do osiemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu czterech. E, niemniej jednak wciąż jest bardzo wysoka, więc któryś instrument dogoni. Ostatnio dużo słabiej zachowywało się srebro niż złoto. Korekty na srebrze przy trendzie spadkowym były głębsze niż, yy, znaczy korekty na złocie były głębsze przy tych spadkach niż korekty na srebrze i jednocześnie doskonale widać, że aktualnie jest tak, że Na złocie mamy podwójny szczyt, podwójne dno, które się realizuje pomału. Na srebrze mamy konsolidację. Zobaczymy, w którą stronę to pójdzie. Aktualnie ciężko jest ocenić jednoznacznie. Warto zwrócić uwagę również na kawę, która dotarła do pięćdziesięciu procent i tym samym realizują się zyski. Ważne miejsce. Powinno to doprowadzić do stu osiemdziesięciu dwóch, gdzie jest skonsolidowanie się kilku poziomów Fibonacciego i ważne miejsce, które zostało wcześniej pokonane. Myślę, że ta korekta się powinna tutaj zrealizować. No i na koniec, jeżeli chodzi o C F D, mamy miedź. Miedź tutaj dotarła do trzydziestu osiem, do pięćdziesięciu procent tych wzrostów po kryzysie. Zobaczymy, jak daleko pójdzie. Aktualnie jesteśmy na wsparciach, więc jest dobra, myślę, że dobre miejsce tu kupna, ale z ciasnym stop lossem, ponieważ jeżeli ten poziom zostanie pokonany, myślę, że pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt siedem to jest takie miejsce docelowe dla dalszych spadków, ponieważ tutaj znajduje się sześćdziesiąt jeden i osiem całych wzrostów, no i to by oznaczało najgłębszą korektę, jaką wydaje mi się, że miedź powinna tutaj zachować. Też warto zwrócić uwagę, że miedź lubi chodzić bardzo głęboko, więc zobaczymy, jak te spadki tutaj się pogłębią. No na razie wygląda to nieciekawie, nieciekawie. Pomimo wsparcia i pomimo dobrego miejsca do kupna, sądzę, że może zostać pokonany. Przejdźmy teraz na waluty, ponieważ na walutach również bardzo wiele ciekawych rzeczy się dzieje. Zaczniemy od polskiego złotego, ale bardzo krótko, bo tam dalej stoimy tak naprawdę w miejscu, nic wyjątkowego się nie wydarzyło. Euro P L N znowu pod-, podbiliśmy pod cztery dwadzieścia cztery i znowu pojawiła się podaż. Myślę, że tutaj niewiele się zmieni, czyli dalej cena zostanie ściągnięta w okolice cztery szesnaście, cztery piętnaście. Niemniej jednak jakbyśmy pokonali cztery dwadzieścia sześć, może się, mogą się wzrost tutaj umocnić, czyli polski złoty powinien tracić na wartości. Jeżeli chodzi o dolar do polskiego złotego, tutaj sytuacja wygląda cały czas od już kilku tygodni niezmiennie, czyli stoimy w miejscu i czekamy na wybicie poziomu trzech, trzech złotych, ewentualnie podbicie powyżej trzy piętnaście i tym samym umacnianie się dolara względem euro już bardziej rozwinięte. Euro-dolar. Euro-dolar tutaj w zeszłym, czy w czwartek zrobił bardzo fajną świecę prospadkową. Niemniej jednak zostało to w piątek w części skorygowane i proszę zwrócić uwagę, że każde minimum świecy jest coraz to wyżej. Kupują, inwestorzy kupują, cały czas podbijamy cenę powyżej poprzedniego dna. Zobaczymy, jaka będzie reakcja na początku tygodnia. Jesteśmy bardzo wysoko, jeżeli chodzi o wykres nawet już miesięczny. Nie chodzi o wskaźnik R S I, tylko chodzi o wytrwałość wzrostów. I tym samym, i tym samym wydaje się, że korekta wisi w powietrzu. Tak więc czekamy. Do kupna jesteśmy zbyt wysoko moim zdaniem, ewentualnie po jakichś spadkach.
Dodatkowo dolar do franka znalazł się już stosunkowo nisko i, sto-, i dodatkowo, już akurat na wskaźniku R S I to też to widać, jesteśmy w okolicach poziomu wyprzedania i jednocześnie jesteśmy w, na dolnym ograniczeniu takiego kanału spadkowego, który do tej pory bardzo ładnie się sprawdzał. Ta linia została bardzo często testowana i dawała wzrosty, więc jest szansa na to, że również tutaj taka sytuacja da nam odbicie do góry. Mowa już była o nowozelandzkim dolarze, gdzie podwyższono stopy procentowe w Nowej Zelandii. To było, to się wydarzyło na tej białej popytowej świecy. Zostało to wyciągnięte no, dosyć sporo, bo dwieście pipsów, prawie dwieście pipsów, jeżeli chodzi o nowozelandzkiego dolara, to jest dosyć sporo, ale te wzrosty trwały już od pewnego czasu, więc korekta jak najbardziej, już ona się wydarzyła po części. Dodatkowo na nowozelandzkim do jena była wyznaczona, był wyznaczony poziom w zeszłym tygodniu na webinarium przed otwarciem rynków, przepięknie przetestowany i ta korekta się już tutaj dzieje. W związku z tym spodziewam się powrotu wzrostów, być może jeszcze po jakiejś krótkiej reakcji. Tutaj widać, że na razie jest taka flaga, ja ją może zaznaczę. Tutaj jest wyrysowana taka malutka flaga, więc jeszcze jest możliwość zejścia w okolice zero przecinek osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt mniej więcej, czyli okolice tego poziomu, gdzie teraz wyznaczyłem czerwoną kreskę, nawet troszeczkę wyżej. Te górne ograniczenie tej niebieskiej strefy. I później dopiero wyjście wyżej. Spodziewam się, że nowozelandzki dolar będzie zyskiwał na wartości zarówno względem dolara, czy też jena japońskiego. Natomiast ciekawa sytuacja jest też na dolar do jenie. Silny ruch do góry, później w zeszłym tygodniu, czy dwa tygodnie temu, w zeszłym tygodniu od razu odrobienie. Spodziewam się dalszych spadków, jesteśmy w bardzo silnym miejscu, w bardzo silnym wsparciu, linię trendu. Niemniej jednak poziom, do którego cena może dotrzeć, to jest okolice stu jenów za dolara. Po pierwsze jest to bariera psychologiczna, po drugie no, zgrupowanie tutaj zniesień poziomów Fibonacciego sugeruje, że tutaj będzie bardzo silne wsparcie. Na razie wydaje mi się, że jest to bardzo sensowne miejsce do tego, żeby cena tam dotarła i od tego miejsca było odbicie. Na razie spodziewam się spadku. Jeżeli chodzi o rynek polskich akcji, tutaj no niestety pogłębiły się spadki, o których też mówiłem w zeszłym tygodniu na niektórych spółkach typu C D Projekt. Niestety te spadki są coraz większe. No, C D Projekt realizuje tutaj <clears throat> tą lukę cenową, jakby odwrócenia trendu. Na razie spadki są bardzo głębokie, nawet nie prognozuję, dokąd one mogą dojść, ponieważ wolumen e, mówi o tym, że spadki są potwierdzone przez inwestorów wyprzedających akcje. Jest tutaj dużo tych osób. Spadki są bardzo głębokie, więc czekamy, czekamy. C D Projekt moim zdaniem e, na razie będzie dalej kontynuował spadki.
zgodnie z tym, co prognozowałem jakiś czas temu. Natomiast z ciekawych okazji e, wygląda dla mnie cyfrowy Polsat. Dlaczego? Dlatego, że cały czas kupuje się dołki. Cały czas ktoś kupuje. Wprawdzie wolumen nie jest zachwycający, ponieważ e, jest niski. E, jednocześnie mamy mocny impuls w dół i na razie to jest takie kluczenie, więc prawdopodobnie będzie jeszcze jeden ruch w dół. E, niemniej jednak po tym ruchu powinna być reakcja już e, wzrostowa. E, moc, może być to w formie geometrii stu procent. Jeżeli tu był szczyt tej korekty, no to dotarcie do piętnastu złotych tutaj jest możliwe. Czy tak się stanie? Oczywiście czekamy, zobaczymy. Byłoby to dotarcie do, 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 do linii trendu, e, trochę jej przetestowanie. Zobaczymy, jak ta się sytuacja rozwinie. Na razie ja bym się wstrzymał przed kupnem e, i wypatrywał lepszych, lepszych poziomów. E, zobaczymy, może za tydzień będzie już coś więcej do powiedzenia, ale warto obserwować cyfrowy Polsat. Kolejną ciekawą spółką jest Global Energy, e, która wprawdzie jest w dosyć silnym trendzie spadkowym, zresztą co widać na wykresie. Jednocześnie jest to spółka groszowa, w związku z tym analiza techniczna może mieć mniejsze znaczenie, ale ostatnio się lubuje w takich spółkach, ze względu na to, że znowu wolumen potwierdza tutaj dosyć ciekawą sytuację. Po pierwsze mieliśmy tutaj podwójne dno, które bardzo ładnie dało nam wzrosty i teraz cena z powrotem spadła i proszę zwrócić uwagę, że wolumen duży tutaj na przykład po tych spadkach nie, nie był na spadkach samych w sobie, tylko po, pojawił się dopiero na świecy, która powstrzymała spadki. Jednocześnie, czyli nie była to wyprzedaż, tylko akumulacja. Jednocześnie tutaj też wolumen pojawił się na świecy wybijającej, czyli czekano, aż zostanie ten poziom wybity i dopiero zaczęto kupować. Jednocześnie teraz ten okres konsolidacji, który mamy, nie przynosi wyprzedaży, tylko czekanie. Wydaje się więc, że spółka jest w ciekawym miejscu dla wielu inwestorów i dokonują zakupów. Może nie jest to jakiś tutaj ogromny wolumen, ale już mieliśmy do czynienia z kilkoma wybiciami z takich poziomów. Wydaje się więc, że inwestorzy szukają okazji i nawet w takich spółkach, więc tutaj warto się przyjrzeć. M A C D również jest w okolicach zera, w związku z tym, jeżeli zostanie przekroczony ten poziom, będzie to znaczyło sygnał kupna. Kolejną taką ciekawą spółką, o której do tej pory nie mówiłem, jest Sphinx. Sphinx tutaj miał taki trójkącik, z którego się wybił w dół. Też zaznaczyłem wolumen, ponieważ wolumen wcześniej dał tutaj sygnały, znaczy kupowano tak naprawdę wielokrotnie, tutaj wydało się, tutaj kupiono, tutaj wydaje się, że zostało to wszystko sprzedane. Znowu gdzieś tutaj kupiono, tutaj wydaje się, że z tej inwestycji więksi inwestorzy wyszli. Niemniej jednak tutaj znowu pojawił się wolumen, tutaj również i tutaj także. Na razie jest spadkowy, jeżeli chodzi o tendencję na wolumenie.
A kurs na razie jeszcze zachowuje się tak, jakby chciał wybić. Zobaczymy, jak się zachowa dalej, ponieważ w piątek tutaj się pojawiły świece już takie przy małym wolumenie wprawdzie, ale sugerujące zatrzymanie. Więc ja na razie tutaj też zalecam obserwację tej spółki, bo jeżeli pojawiłyby się mocniejsze świece białe, jednocześnie przy większym wolumenie będzie to oznaczało, że jest dobra okazja do kupowania. To, na co jeszcze chciałbym zwrócić uwagę, to reakcję na Industria Milk. Cena po raz kolejny dotarła do poziomu wsparcia. Jednocześnie ten, no, trzeba oczekiwać teraz, bo jeżeli jesteśmy w dobrym miejscu, to może być jeszcze szarpnięcie w dół i z tego poziomu poniżej będzie wykupienie tej, tej akcji, więc na razie zalecam obserwowanie. Nie pokonaliśmy poziomu wsparcia, czyli siedem pięćdziesiąt dwa, a w związku z tym wydaje się, że tutaj cały czas gdzieś tam kupujący czekają. Czekają na to, żeby znaleźć dobre akcje. Jednocześnie spółka Action. Action tutaj znowu zareagowało na linię, na dolne ograniczenie kanału potężną świecą wzrostową przy dużym wolumenie. Wydaje mi się więc, że cały czas jest to sygnał dobry i trzeba oczekiwać tutaj dalszych wzrostów. Przynajmniej tak mi się wydaje. Tutaj Kopex troszeczkę gorzej się już teraz zachowuje. Dotarł widocznie do miejsca, w którym pojawiła się podaż. No było to ciut poniżej tego poziomu, który sugerowałem. Też to jest dowód na to, że rynek to nie apteka. Czasami trzeba jednak zadowolić się tym, co jest wcześniej. Niemniej jednak znowu jesteśmy powyżej wsparcia, na wsparciu, więc jeżeli tutaj spadki się nie pogłębią, tylko zostanie rynek wykup-, no, zaczęto kupować po prostu w okolicach dwunastu złotych trzydziestu groszy, wydaje mi się, że może być powrót na szczyty. Na razie zachęcam do obserwowania wykresu. Jeżeli ktoś posiada akcję, to jest wszystko ok. Do momentu, w którym jesteśmy powyżej dwunastu złotych. Później może być problem i powrót do spadków. Spółka Hawe. No Hawe niestety zniżkuje bardzo silnie po wybiciu strefy wsparcia, o której mówiłem, która dała nam dalsze spadki. No, dotarliśmy już do kolejnego miejsca, czyli dwa osiemdziesiąt trzy. Na razie nie ma sygnału do wzrostów, wolumen jednak też potwierdza spadki, bo rośnie wtedy, kiedy są świece spadkowe. Wydaje się więc, że na razie należy, trzeba czekać na, na kolejne jakieś świece, kolejne świece. Niestety spółka J S W także spadła jeszcze mocniej względem tego, co mówiłem o tym, o tym lokalnym dnie. Na razie też nie ma sygnałów do wzrostów, więc wydaje się, że powinniśmy poczekać na jakiś rozwój sytuacji. Aktualnie wolumen także potwierdza nam spadki, bo rośnie wtedy, kiedy są świece spadkowe, więc czekamy. Natomiast taki okres, jak jest teraz, czyli generalnie wyprzedaż, wyprzedaż na giełdzie, warto obserwować, które spółki zachowują się lepiej. Na przykład P K N. Jest wiele spółek, które spadają, a P K N Orlen się broni. Zostaje wykupiony, broniony przynajmniej przed dalszymi spadkami. Jest to dobra informacja dla osób, które posiadają akcje, bo w momencie, w którym Zaczną się wzrosty na giełdzie, tutaj też ta spółka będzie chętnie kupowana. Jest to też spółka poniekąd defensywna, w związku z tym nie ma problemu, aby broniła się przed spadkami wtedy, kiedy wszystko spada. Ale mimo wszystko jest wiele takich spółek, które pomimo spadków na giełdzie generalnie, one się w miarę trzymają i takich spółek należy szukać. Tyle z mojej strony, dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam jeszcze na przed otwarciem rynku, zawsze o godzinie dwudziestej drugiej w niedzielę w Investio przedstawiamy sytuację oraz scenariusze na rynku walutowym oraz rynku C F D. Ponadto zachęcam do śledzenia analiz Investio. Powodzenia w nadchodzącym tygodniu, do usłyszenia, do zobaczenia za tydzień. Z tej strony Tuszkiewicz Marcin.